Chciałbym tutaj niejako poprawić. My nie mówimy o darowiźnie, tylko mówimy o zbyciu, czyli sprzedaży z bonifikatą wynikającą z ustawy, z ustawy o gospodarce mieniem. I jeżeli chodzi o kwestię tej wizji, ja oczywiście poproszę o przedstawienie Wysokiej Radzie, jeżeli dojdzie do transakcji, kwestii planów i tych architektonicznych działań kurii, czyli przyszłego właściciela co do tego terenu, żebyśmy mieli wgląd w to i ewentualnie możliwość zgłaszania uwag. Myślę, że tutaj absolutnie kuria jest otwarta na, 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 na tego typu działania i jakby wracając do pytania dotyczącego kwestii parkingowych w tym obszarze, no nie ma właściwie miejsc takich, które bym o których bym wiedział, że jest miejsce przy kościele i w władaniu kościoła, które byłoby zamykane i nieudostępniane mieszkańcom do korzystania w dni powszednie. Raczej wręcz odwrotnie. Trudno mi tutaj decydować za Kościół w sensie jakby kwestii działalności dotyczącej przyciągania wiernych. To jest trochę odpowiedź również na wniosek pana, czy, czy słowa wypowiedziane przez pana radnego Uszoka, że właśnie jeżeli te obiekty będą otwarte i będą one dostępne dla wiernych, to może te statystyki się zmienią i będzie lepiej. I to w ten sposób odbieram. Jeżeli chodzi o kwestię samej kaplicy, to, to będzie kaplica na terenie parafii katedralnej, a więc można powiedzieć, że to będzie jedna, jedno z miejsc, gdzie będą się odbywały nabożeństwa, ale pod auspicjami parafii katedralnej, czyli pod, pod zarządem obecnego czy przyszłego proboszcza tej katedry. Dedykowane oczywiście jest to planom rozwojowym tej, tej przestrzeni. Proszę zwrócić uwagę, że powstaje tam nowe osiedle, osiedle Atal, to jest kilka tysięcy mieszkań. Dalej mamy tereny rozwojowe będące własnością Polskiej Grupy Górniczej, która również chce ten teren zbyć na cele mieszkaniowe, a więc dalszej intensyfikacji zabudowy mieszkaniowej w tym obszarze. Wiemy, doszło do transakcji na działkach przynależących do lotniska. Tam również mają się pojawić nowe mieszkania, więc tworzy się znów kawałek miasta. A co za tym idzie, to miasto musi mieć pełną funkcjonalność, tak jak to dzieje się w innych częściach, a więc zarówno sprawy oświatowe, kulturalne, ale i również te duchowe.